Z S R R zamieszki o charakterze etnicznym wybuchły w Górskim Karabachu. Między grudniem osiemdziesiątego siódmego roku a końcem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego zginęło tam dwieście dwadzieścia osób, około dwieście dwadzieścia osób, natomiast aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców obojga narodowości musiało opuścić swoje miejsce zamieszkania. Już po odzyskaniu niepodległości azerski parlament odebrał Górskiemu Karabachowi status obwodu autonomicznego. W odpowiedzi karabascy Ormianie ogłosili niepodległość Górskiego Karabachu. To wywołało wojnę. Lepiej zorganizowani i wyszkoleni byli Ormianie. Oni zaczęli odnosić zwycięstwa, również ze względu na znaczne dostawy broni z Rosji. Azerowie stracili w walkach około pięć tysięcy żołnierzy, Ormianie według różnych szacunków od pięciuset do dwóch tysięcy żołnierzy. Wiosną dziewięćdziesiątego czwartego roku obydwie strony przystąpiły do rozmów pokojowych i co dowodem na bezsens tych ofiar i tej wojny to to, że w czasie negocjacji ani o jotę nie wycofały się ze swoich wcześniejszych żądań. Negocjacjom patronowała Mińska Grupa O B W E. Ormianie żądali Górskiego Karabachu, uznania Górskiego Karabachu za suwerenne państwo. Azerowie całkowicie odrzucali taką możliwość. W maju dziewięćdziesiątego czwartego roku podpisały te państwa Armenia i Azerbejdżan akt zawieszenia broni. Jednak rozejm ten jest systematycznie łamany i wzdłuż linii demarkacyjnej co roku ginie około dwieście osób, najczęściej od strzałów snajperskich i wybuchu min przeciwpiechotnych. Co warto wiedzieć o Grupie Mińskiej O B W E? Przewodzą jej trzy państwa: U S A, Rosja i Francja. W jej skład wchodzą też Białoruś, Turcja, Armenia, Azerbejdżan i sześć państw europejskich: R F N, Włochy, Holandia, Portugalia, Finlandia i Szwecja. Od dłuższego czasu Azerbejdżan ma bardzo ograniczone zaufanie do działania Grupy Mińskiej i jak wskazuje, na terenie wsze-, wszystkich trzech państw, które przewodniczą grupie, zamieszkuje znaczna diaspora ormiańska. Natomiast w październiku dwa tysiące drugiego roku, w czasie szczytu W N P, przydatność Grupy Mińskiej została zakwestionowana przez obie strony konfliktu. Kreml nie zgodził się na zmianę formuły negocjacyjnej i zastąpienie Mińskiej Grupy O B W E przez inną strukturę. Sprzeciwił się również proponowanej przez Zachód możliwości wprowadzenia do Górskiego Karabachu międzynarodowych sił pokojowych. W dziewięćdziesiątym piątym roku Rosja ustanowiła bazę wojskową w Armenii, w pobliżu miasta Giumri. W sierpniu dziewięćdziesiątego siódmego roku podpisała z Armenią układ o przyjaźni, współpracy i wzajemnej pomocy i w ten sposób stała się gwarantem bezpieczeństwa Armenii. Rosnące ceny ropy i gazu, zwiększające się wydobycie i sprzedaż surowców energetycznych uczyniło zaś na początku dwudziestego pierwszego wieku z Azerbejdżanu jedno z najszybciej rozwijających się państw świata.
Gros wpływów budżetowych Azerbejdżan zaczął przeznaczać na modernizację armii. I te wydatki przewyższyły całoroczny budżet Armenii. Teraz przejdę do konfliktów na terenie Gruzji. Pierwszy prezydent niepodległej Gruzji, Zwiad Gamsachurdia, dążył do konsolidacji władzy i nieokrzepłej państwowości pod hasłem Gruzja dla Gruzinów. Szybko doprowadził, doprowadziło to do wojny domowej. Korzystając z zamieszania w wieloetnicznym państwie, aspiracje narodowe szczególnie silnie zaczęli przejawiać Abchazi i Osetyjczycy. Kiedy na początku dziewięćdziesiątego drugiego roku Edward Szewardnadze przejmował rządy po swoim poprzedniku, musiał podjąć te trzy gigantyczne wyzwania. W czasie prezydentury Borysa Jelcyna Rosja sprzyjała niepodległościowym i demokratycznym aspiracjom byłych republik radzieckich. Jednak na tle wojny w Abchazji na Kremlu ścierały się od początku dwie tendencje i ostatecznie przeważył punkt widzenia Ministerstwa Obrony, siłowików. Mając problemy z aspiracjami Czerkiesów na północnym Kaukazie, którzy są narodem podobnym do Abchazów, postanowiono przekierować ich destabilizujące siły na zewnątrz Federacji Rosyjskiej, czyli na południe, do Abchazji. Niepowstrzymywani uzbrojeni Czerkiesi ruszyli na pomoc Abchazom i dzięki wsparciu, wsparciu Rosji, które ustało dopiero gdy Gruzja przystąpiła do W N P, zwyciężyli. Między październikiem a grudniem dziewięćdziesiątego trzeciego roku ich siły zajęły pozostałą część regionu dzisiejszej Abchazji, doprowadzając do eksodusu Gruzinów. Dla przestrzegania zawieszenia broni powołano misję obserwacyjną Narodów Zjednoczonych w Gruzji, UNOMIG, i wprowadzono tam siły pokojowe Wspólnoty Niepodległych Państw. W dwa tysiące dziewiątym roku misja obserwacyjna zakończyła swoją działalność na skutek weta Rosji w Radzie Bezpieczeństwa, podczas gdy głosowano przedłużenie mandatu misji. Południowa Osetia. W miarę szybko i sprawnie rozwiązano kryzys w Południowej Osetii, w którym początek regularnych walk i kulminacja przypadły na początek i wiosnę dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Konflikt zakończył się podpisaniem w czerwcu dziewięćdziesiątego drugiego roku w Dagomysie porozumienia między prezydentami Borysem Jelcynem i Edwardem Szewardnadze. Powołano wspólną komisję kontroli. W wyniku porozumienia w Osetii Południowej stacjonujące tam siły przemianowano na pokojowe, składające się z batalionów osetyńskiego, rosyjskiego i gruzińskiego. Co istotne, proszę zwrócić uwagę, że w wyniku tych dwóch konfliktów na terenie Gruzji dwieście pięćdziesiąt tysięcy Gruzinów musiało opuścić swoje domostwa, a na terytoriach separatystycznych republik znalazły się oddziały wojsk rosyjskich i zostało to usankcjonowane porozumieniami.
W kolejnych latach mamy do czynienia z budową sieci przesyłów surowców energetycznych, co powoduje znaczny wzrost znaczenia regionu. I tak dzięki pracy zachodnich nafciarzy, którzy badają potencjał złóż i wdrażają nowe technologie wydobycia, w połowie lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w Baku na nowo rusza masowe wydobycie ropy naftowej. Powstają nowe ropociągi. Pierwszy z nich zostaje ukończony w dziewięćdziesiątym siódmym roku i biegnie z Baku do Noworosyjska. Kolejny zostaje ukończony w dziewięćdziesiątym ósmym roku i doprowadza bakijską ropę do Supsy, położonej w Gruzji nad Morzem Czarnym. W listopadzie dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na spotkaniu O B W E w Stambule Turcja, Gruzja i Azerbejdżan podpisują porozumienie o budowie naftociągu B T C, czyli Baku-Tbilisi-Ceyhan. Ta budowa rusza w kwietniu dwa tysiące trzeciego roku, natomiast pierwszy tankowiec pod brytyjską banderą odpłynął z portu w Ceyhan w czerwcu dwa tysiące szóstego roku. Po ataku terrorystów na siedzibę World Trade Center w dwa tysiące pierwszym roku gwałtownie rośnie cena baryłki ropy na światowym rynku. Interwencja NATO w Afganistanie i druga wojna w Zatoce Perskiej, a ostatnio również napięcie wokół irańskiego programu atomowego dodatkowo podnoszą strategiczne znaczenie regionu. Równowaga, która utrzymuje się między Rosją a innymi mocarstwami zachodnimi na południowym Kaukazie, na Zakaukaziu, robi się coraz bardziej chwiejna. Natomiast zapotrzebowanie zachodnich rynków na bakijską ropę rośnie. Państwa Europy Środkowej dążą do uniezależnienia się od dostaw gazu z Rosji, wykorzystywanych jako narzędzie nacisku. Potrzeby gospodarcze Zachodu współgrają z prozachodnim kursem Gruzji i silnymi tendencjami emancypacyjnymi Azerbejdżanu, zderzają się jednak z interesami Rosji, która dąży do utrzymania wpływów na obszarze, który nazywa bliską zagranicą. W kolejnych latach następuje zmiana przywództwa, a co za tym idzie usztywnienie polityki. I tak w dwutysięcznym roku Władimir Putin, człowiek młody, wysportowany, energiczny, dochodzi do władzy w Rosji. Między innymi pod hasłami konsolidacji państwa i na fali zwycięskiej kampanii czeczeńskiej. To, co sobą reprezentował i proponował Rosjanom, kontrastowało ze schorowanym Borysem Jelcynem, którego rządy kojarzyły się z kryzysem, słabością, upadkiem struktur państwa. Odtąd sektory siłowe miały cieszyć się większym wpływem na politykę Kremla. I tak już w dwutysięcznym roku Kreml wykorzystuje izolowanie zbuntowanych republik, czyli Abchazji i Południowej Osetii, wprowadza obowiązek wizowy dla mieszkańców Gruzji, wyłączając jednocześnie spod tego obowiązku mieszkańców Abchazji i Południowej Osetii.
Na podstawie prawa o obywatelstwie Federacji Rosyjskiej z dwa tysiące drugiego roku każdy mieszkaniec byłego Z S R R może ubiegać się o paszport Federacji Rosyjskiej. Przyznawanie paszportów zostało wykorzystane do umocnienia rosyjskich wpływów w zbuntowanych republikach. Niecałe cztery lata później w Gruzji w czasie rewolucji róż do władzy dochodzi trzydziestosześcioletni prawnik Michael Saakaszwili. W czasie wiecu opozycji w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku udaje mu się z grupą protestujących wedrzeć na pierwszą sesję nowo wybranego parlamentu. Przed zgromadzonymi parlamentarzystami wygłosił przemówienie i dosłownie spił, dokończył kawę pozostawione na mównicy przez Edwarda Szewardnadze, a ten salwował się ucieczką. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące czwartego roku, na dzień przed inauguracją swojej prezydentury, Saakaszwili udał się do malowniczo położonego monastyru Gelati w pobliżu Kutaisi i tam nad grobem króla Dawida Budowniczego przysiągł: Gruzja będzie zjednoczona, silna, przywróci swoją integralność terytorialną i stanie się silnym, zjednoczonym państwem. Prezydent Saakaszwili robi wszystko, by wywiązać się z obietnic. Już dwa miesiące później stawia ultimatum Asłanowi Abaszydze, przywódcy Adżarii, który w obawie przed wojną domową i jej konsekwencjami ulega nowemu prezydentowi i wlatuje do Moskwy. Tym samym Saakaszwili dyskontuje swój pierwszy poważny sukces na drodze do konsolidacji państwa. Jego władza jednak szybko ulega personalizacji. Jeden z gruzińskich analityków politycznych, Gia Nodia, stwierdza nawet, że nowa władza cierpi na syndrom permanentnej rewolucji. Nie przeszkadza to jednak w pozytywnym odbiorze nowego prezydenta i jego prozachodniego kursu w zachodnich stolicach. Potrafi on doskonale wykorzystać sytuację i tak w październiku dwa tysiące czwartego roku Rada Północnoatlantycka zatwierdza indywidualny program partnerstwa przedstawiony przez Gruzję. W lutym dwa tysiące piątego roku wchodzi w życie umowa o powołaniu oficera łącznikowego między, w ramach programu Partnerstwa dla Pokoju. Jego siedzibą dla państw Południowego Kaukazu staje się Tbilisi. W dwa tysiące szóstym roku gruziński parlament jednogłośnie opowiada się za integracją z NATO. Kolejny punkt. Bazar w Ergneti i doktryna odstraszania, a pogorszenie się stosunków. Tysiącom Gruzinów i Osetyjczyków handel na targowisku w Ergneti pomagał we wzajemnym wyciąganiu się z biedu, bu-, bu-, z biedy, budowie kontaktów i wzajemnego zaufania. To było miejsce na pograniczu południowej Osetii i Gruzji, gdzieś w okolicach Gori, kilkunastu kilometrów od, od miasta Gori. Wymieniane tam towary nie były ocenione, odnotowywano przypadki sprzedaży kradzionych samochodów i narkotyków. Dlatego w dwa tysiące piątym roku władze gruzińskie ostatecznie zamknęły targowisko, nad którym nie miały kontroli.
Kwartał po jego zamknięciu celnicy na granicy z Rosją w Kazbegi, przez którą teraz odbywa się handel towarami z północy, odnotowali czterokrotne zwiększenie przychodów. Teraz ponownie wracam do dwa tysiące szóstego roku, kiedy parlament opowiada się za integracją z NATO, następuje pogorszenie stosunków z Rosją. I tak we wrześniu w Tbilisi zatrzymano opozycjonistów pod zarzutem przygotowania zamachu stanu oraz czterech rosyjskich oficerów wywiadu. W czerwcu dwa tysiące siódmego roku odbyła się ceremonia przekazania w ręce gruzińskie rosyjskiej bazy wojskowej w Achalkalaki. W sierpniu władze gruzińskie oskarżyły lotnictwo rosyjskie o naruszenie gruzińskiej przestrzeni powietrznej. W listopadzie tego samego roku przekazano ostatnią bazę w Batumi, po czym ostatnie wojska stacjonujące w Gruzji od czasów Z S R R opuściły terytorium Gruzji. Pozostali jednak, pozostało natomiast tysiąc pięćset rosyjskich żołnierzy sił pokojowych w Abchazji i pięciuset w Osetii Południowej. Doktryna odstraszania. Odstraszanie jest strategią, która ma na celu zniechęcenie rywala do podejmowania jeszcze nierozpoczętych działań lub powstrzymania go od działań pożądanych przez inne państwa. Już w dwa tysiące siódmym roku rosyjscy politycy wskazywali, że przystąpienie Gruzji do NATO godzi w interesy Federacji Rosyjskiej i leży poza czerwoną linią, której Gruzji nie wolno przekraczać. Władimir Putin przybył nawet do Bukaresztu w drugi dzień szczytu NATO, trzeciego kwietnia dwa tysiące ósmego roku i w czasie dwustronnych rozmów w sojuszu z Rosją sprzeciwił się objęciu Gruzji i Ukrainy planem działań na rzecz członkostwa. W efekcie obiecano tym państwom członkostwo w bliżej nieokreślonej przyszłości. Co istotne, Rosji i NATO nie udało się osiągnąć porozumienia w sprawie uznania niepodległości Kosowa. I już powoli przechodząc do podsumowania, kiedy ósmego sierpnia wybucha wojna pięciodniowa, prezydent Saakaszwili liczy czterdzieści lat. Premier w jego rządzie trzydzieści sześć, minister spraw zagranicznych trzydzieści jeden, a minister obrony dwadzieścia dziewięć. Kreml po mistrzowsku wykorzystał swoje przewagi, okoliczności i błędy przeciwnika. Chybił jedynie w rachubach międzynarodowego uznania niepodległości dla separatystycznych republik. Kosowo uznało dziewięćdziesiąt siedem niepodległych państw, podczas gdy Abchazję i Południową Osetię tylko sześć i pięć państw. Jednak Kreml zademonstrował siłę i potencjał do blokowania aspiracji państw w regionie. Mimo to państwa te dalej starają się umacniać swoją suwerenność i nie mają najmniejszej ochoty pozostawać w bliskiej zagranicy.
W wyniku wojny Gruzja ostatecznie traci mgliste szanse na reintegrację Abchazji oraz realne szanse na reintegrację Południowej Osetii. Oddala się perspektywa członkostwa w NATO. Do Gruzji napływa wielomiliardowa pomoc zagraniczna, między innymi z U S A, miliard dolarów, z Unii Europejskiej, pięćset milionów euro oraz kredyty z M F W. Pomoc ta niweluje gospodarcze skutki wojny. W kolejnych latach Gruzja utrzymuje swój prozachodni kurs i staje się jednym z prymusów Partnerstwa Wschodniego. W tym roku ma zostać oddana do użytku linia kolejowa Baku-Tbilisi-Kars, która połączy azerbejdżańską i gruzińską sieć kolejową z turecką i europejską. Pomimo napięcia w regionu, w regionie Azerbejdżan utrzymuje swoją niezależność poprzez równoważenie i balansowanie na interesach Zachodu i Rosji. Utrzymuje wydobycie i przesył węglowodorów na dotychczasowym wysokim poziomie, co pozwala na szybki wzrost jego gospodarki. Paradoksalnie korzysta przy tym z utrzymującego się na Bliskim Wschodzie, zwłaszcza w Syrii i wokół Iranu, napięcia. Czyni go to jedynym pewnym dostawcą dla południowego korytarza gazowego, forsowanego przez U E. Azerbejdżan umową z Turcją z czerwca ubiegłego roku zobowiązał się do budowy gazociągu TANAP i w ten sposób kontynuuje rozbudowę swoich możliwości przesyłowych na rynek U E. Armenia jest jedynym sojusznikiem Kremla na Kaukazie, ma zamkniętą granicę zarówno z Turcją, jak i z Azerbejdżanem. Na swoim terytorium gości sto drugą rosyjską bazę wojskową w Giumri. W sile dwóch brygad, czyli około stu czołgów i trzystu wozów bojowych. Armenia znajduje się w międzynarodowej izolacji i jako taka jest dość wygodnym sojusznikiem. Kreml pozostaje gwarantem jej bezpieczeństwa, a inwestycje rosyjskiego kapitału szeroko wlały się w sektor energetyczny Armenii i doprowadziły do przejęcia nad nim kontroli. Tkwiąc w niewygodnym sojuszu, Armenia nie może realizować swoich ambicji narodowych, co skutkuje co roku emigracją rzędu trzydziestu do czterdziestu tysięcy obywateli, podczas gdy cała populacja Armenii liczy około trzech milionów. Armenia utrzymuje dobre relacje z Iranem i z Gruzją, a ta ostatnia jest chyba jej jedynym okienkiem na współczesny świat. I w zasadzie kończąc ostatnie wydarzenia z dwa tysiące dwunastego roku, znacznie wzrosła aktywność bojowa jednostek należących do sto drugiej Bazy Wojskowej w Armenii. Uczestniczyły one we wspólnych manewrach sił szybkiego reagowania Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. Jesienią też dwa tysiące jedenastego roku, w przededniu wybory w Gruzji, zorganizowano wielotysięczne manewry wojskowe Kawkaz dwa tysiące dwanaście.
W dwa tysiące dwunastym roku flotylla kaspijska powiększyła się o pięć okrętów bojowych i dwa statki wsparcia. W czasie prezydentury Wiktora Janukowycza Rosji udało się zabezpieczyć swoje interesy na Ukrainie i w zamian za obniżkę cen na importowany z Rosji gaz, baza floty czarnomorskiej na Krymie ma być utrzymana aż do dwa tysiące czterdziestego drugiego roku. W dwa tysiące czternastym i piętnastym roku Rosja ma odebrać dwa zamówione we Francji desantowce klasy Mistral. Planom tym kategorycznie sprzeciwia się Gruzja. Choć desantowce miały trafić na wyposażenie floty Pacyfiku, to na początku bieżącego roku Dmitrij Rogozin poinformował, że nie są one zdolne do działań w niskich temperaturach. Pytanie, gdzie zostaną ulokowane. Dziś na Kaukazie utrzymuje się delikatna równowaga sił ze wskazaniem na zachód. Jednak wybudowanie Tanapu, rozwiązanie kryzysu w Syrii, konfliktu wokół irańskiego programu atomowego bez udziału czy wbrew interesom Kremla, ostateczne wpadnięcie Ukrainy w jego orbitę mogą być czynnikami, które skłonią Rosję do zagrania na zamrożonych konfliktach. I wydaje mi się, że jest to tym bardziej prawdopodobne, im więcej błędów popełnią elity polityczne zakaukaskich państw, im bardziej siły NATO czy U S A będą wiązane w innych częściach świata. Dziękuję.